Dzień dobry, witam Was serdecznie przy mojej czarnej, w przerwie mojej pracy codziennej. Serdecznie wszystkich Was tam witam. Na razie na początku autoprezentacja. To, co za mną oczywiście widzicie, to jest drzewo Królowej Śniegu. To, co będzie, jest licytowane do 20, do godziny 19 razem z drugim, z tym zielonym obrazem tutaj, który pokazywałem Wam. To jest ten obraz. No, może Wam zbliżę go troszkę, żebyście zobaczyli, jakie te kolory są. Widzicie, jak to wygląda? O, teraz w świetle lepiej się to może prezentuje. Więc to jest ten obraz Zielone Wzgórza. Zresztą ten obraz jest podobny, strukturalny, taki dosyć gęsty, bardzo gęsty, dosyć ciężki obraz, ale mam się czym pochwalić. Dzisiaj będzie w nagraniu, aha, no jeszcze oczywiście, żebym nie zapomniał, to są obowiązkowe rzeczy. Dwie książki, duet książkowy pana doktora Jana Kwaśniewskiego i pana Tomasza Kwaśniewskiego. Będzie wznowienie teraz luty. Luty będzie wydanie już standardowe, już nie takie z tymi twardymi okładkami jak to moje i nie z autografem i nie z dedykacją pana Tomasza, tylko wydanie zwykłe, ale za to finansowo przystępne. Linki będą pod moim nagraniem. A teraz do dzisiejszego nagrania. Dzisiejsze nagranie chcę zatytułować Anioły z wysokiej półki. Z wysokiej półki anioły. To nagranie, to stąd się, ten tytuł stąd się wziął, że mój kolega Wiesiu Matuch, który nagrywa na swoim kanale Wiesław Matuch, tam możecie sobie wszyscy znaleźć tam, gdzie szukać. A może też podlinkuję, gdzie tam Wiesiu ma kanał. Trzeba Wiesia też tutaj wesprzeć, zareklamować, żebyście wiedzieli, że nie tylko ja zacząłem mówić o świętym ojcu Pio z Nowej Huty, który przez ponad 50 lat tam przybywał, ale i Wiesiu. Wiesiu, który na początku nie chciał nic mówić, mówił, że nawet gdyby go końmi czy tam wołami szarpali, to nic nie powie. No i nagle okazało się, że jednak Wiesiu mówi, podzielił się z wami swoją wiedzą, swoim doświadczeniem, wydał książki, także możecie sobie tam posłuchać i zobaczyć, i poczytać. Wiesiu powiedział któregoś razu taką fajną rzecz, że te rządy tego Prawa i Sprawiedliwości, tych wszystkich tam, tych marszantów u góry, to anioły z najwyższej półki. I ja chciałem się dzisiaj do tego odnieść. Tak, zgadzam się z tym, co Wiesiu powiedział. To anioły z najwyższej półki.
Ale ani troszkę nie wyższe, ani nie niższe niż wy, którzy to oglądacie. Niż ja tutaj, wy tam po drugiej stronie. Wszyscy jesteśmy aniołami, wszyscy jesteśmy tam z zaświatów, którzy tutaj przybyli i którzy nie zawsze pamiętają albo nie zawsze zdają sobie sprawę ze swojej wielkości, ze swojej wspaniałości, która została tutaj upodlona, uszargana, zniszczona, zapaprana błotem ze wszystkich stron. Zdarza się tak, że ten anioł wysokopółkowy, który jest tam gdzieś na dole, który ma chore te skrzydła, nie może latać, jest po prostu kaleką. Fizycznym, psychicznym, no po prostu ułomnym, biednym aniołem, nie zdającym sobie sprawy nawet kim jest, zostaje wzięty w czcigodne ręce i położony wysoko na półce, bardzo wysoko. Im wyżej, tym gorzej dla tego anioła. Dlatego, że potem, w momencie przetasowania politycznego na tych wysokich półkach, te biedne anioły poklejone, polepione, wysokopółkowe, te pułkowniki, zostają po prostu zepchnięte z tej półki. I taki anioł zepchnięty, jak pizdnie z tej wysokiej półki, to nie dosyć, że ma rozczaskany dziób, głowę, skrzydła połamane, to jest większym wrakiem niż zanim został w czcigodne ręce wzięty i wyniesiony na tą wysoką półkę. Tak kończą anioły nieloty, wysokopółkowe pułkowniki, które nie mają siły, żeby same wzbić się do góry. Wy, którzy tutaj mnie oglądacie, też nie jesteście, chociaż może niektórzy są tam wysokopółkowymi, już tam położonymi u góry, może tak już ktoś ogląda. Ale generalnie jest tak, że żeby anioł jakiś, czy w znaczeniu, wiecie, to jest taka metafora, czyli wy osiągnął jakąś wysoką gałąź, wysoką półkę, musi tam wskoczyć, wzlecieć o własnych siłach. Musi mieć te skrzydła tak wyćwiczone, cały ten jego organizm musi być tak doskonale zmajstrowany, odbudowany, aby o własnych siłach tam wzlecieć, bo w razie czego, gdyby ktoś go chciał zepchnąć z tej gałęzi, jakiś inny anioł, to albo tym dziobem potrafi się obronić i wykole oko drugiemu koledze, który czyha na jego zdrowie i życie, albo w razie czego przeskoczy, przefrunie na wyższą jeszcze gałąź, a jak będzie chciał, to wyląduje na dole. I wtedy taki anioł jest rzeczywiście prawdziwym pułkownikiem wysokopółkowym, wolno latającym, szczęśliwym aniołem. Natomiast cała reszta tych pułkowników niestety zostaje tam umieszczona przez czcigodne ręce innych aniołów, które wsadzają tych pułkowników, tych biednych tam na te wysokie gałęzie, którzy niestety nie rozwinęli się, nie są w stanie opanować wysokości, na jakiej przyszło im w danej chwili funkcjonować. Tak to widzę.
Tak to widzę. I tu z Wiesiem zgadzam się pod tym względem. To są wysokich lotów anioły, które zostały wyniesione na skutek okoliczności działań innych ludzi na bardzo wysokie półki. Ja wam po to mówię prawie że dzień w dzień, z małymi przerwami, o żywieniu optymalnych, o książkach pana doktora, o książkach pana Tomasza, abyście nie musieli być brani w czcigodne ręce i wynoszeni na jakieś wysokie gałęzie, ale byście jak chcecie, to sami sobie tam wzlecieli. Wszystko na waszych skrzydłach jest. Żeby to zrobić, musicie zacząć jeść. Tak jak każdy gołąb, tak jak każdy ptak, żeby mieć siły, musi być dobrze pojedzony. Nie obżarty, bo będzie ciężki i się nie podniesie, nie odleci, tylko musi być dobrze najedzony. Jego mięśnie muszą być odpowiednie. Jego umysł, jego wzrok musi być wzrokiem sokoła, który wzleci do góry i nie będzie się bał bujania w przestworzach. Musi być na tyle agresywny, żeby nie dać się innemu, który też wzlatuje. A ten inny, jak będzie widział, że tamten się mu nie da, to on nawet nie pomyśli, żeby zaatakować wielkiego orła, który krąży, czy sokoła, który krąży na dużych wysokościach. Przygotowałem Wam dzisiaj jeszcze pokazać, bo ostatnio pokazywałem książkę Henryka Pająka, Konspirację czas zaczynać. Ta konspiracja musi być inna, którą trzeba zaczynać. To nie ma być konspiracja, to nie może być samoorganizowanie, bo w takich grupach samoorganizujących się zawsze wpakują szpicli, zawsze wpakują kogoś, kto prędzej czy później odpali minę i zrobi kuku, tak jak we wszystkich tych organizacjach, z którymi mamy do czynienia. Ale dzisiaj chciałem Wam pokazać sprawę taką dosyć interesującą. Dwie sprawy. Jedna to sprawa naszego polskiego, tego ptaka, tego wysoko latającego anioła, tego orła. Tego orła, pod którego sztandarem nasi przodkowie oddawali zdrowie, a często życie. 1919 rok. Zobaczcie orła z 1919 roku. To jest książka Henryka Pająka, On i Oni. Taka okładka. Najpierw Wam okładkę pokażę, żebyście zobaczyli. Grube tomisko. Strona jest, bo to są zdjęcia, więc to jest strona 40, 50, strona 50 i zobaczcie orła 1919 roku. Wysoko latającego orła z 19 roku, to jest ten delikwent, tak.
Ten delikwent ma koronę zamkniętą, czyli to, co ma na głowie, jest zamknięte. Zamknięcie korony, wiecie, to jest symbolika samodzielności, to jest symbolika samodzielnego organizmu tego państwowego, że jest niezależny. Zawsze tak było. I ten orzeł przypomina kurę, taką złotą kurę, która znosi złote jajka. Taki orzeł, jak zobaczycie sobie na przykład w kaplicy w Miechowskiej, kaplicy tutaj koło budynku sądu rejonowego, jak wejdziecie do kaplicy Grobu Bożego, to możecie zobaczyć, tam są takie orły przedstawione, to jest XVI-XVII wiek. Jakbyście nie wiedzieli, to jest to najstarsza kopia Bożego Grobu na świecie, starsza niż ta, która jest tam w dalekim, pustynnym kraju. Tak się złożyło, że w Polsce jest starsza. A do tego tematu jeszcze wrócę kiedyś. I tam przedstawienie tych orłów, jakbyście zobaczyli te orły, to są zdechłe kury, to są wymoczki, to są kury wypierzone, które wyznosiły się tych jajek i już są w trakcie wypierzania. Tak one wyglądają, te orły. Może uda mi się zrobić zdjęcie i Wam kiedyś tutaj pokazać, jak wygląda ten sprzed kilkuset lat polski orzeł. Mnie się wydawało, że mam do czynienia po prostu ze złotą kurą, która już tak wyniosła się z tymi złotymi jajkami, że zostało tylko takie biedne stworzenie, które poświęciło się dla nas, dla tych ludzi. I teraz tak, mamy godło Polski z 1927 roku. Na tej samej stronie tu był wcześniejszy, a tu jest 27 rok. Zobaczcie, jak już on wygląda. Jaka jest różnica? Różnica jest taka, że w 27 roku korona została otwarta. Korona już jest ubezwłasnowolniona. To już nie jest ptak, symbol wolności, tylko to jest ptak podległy. Nie wiem po co. Znaczy, ja wiem po co i wiem, dlaczego już podległy jest, bo trafiłem na obronę, tekst obrony pana, który bronił się samodzielnie, bandyty, artysty, który bronił się samodzielnie po zabiciu prezydenta Narutowicza. I znalazłem jego tekst obrony, jak poszperacie w internecie, znajdziecie, i on tłumaczy, co się stało i dlaczego dokonał tego haniebnego, podłego czynu zabicia drugiego niewinnego człowieka. On pokazuje sytuację, w jakiej znalazła się Polska w tamtym czasie i dlaczego ten jego czyn, według jego mniemania, odwlókł, przesunął hekatombę wojny, która się zbliżała o kilka lat. To jest rok 27. A potem jest, tutaj jest jeszcze trzeci, wnioskowanie zmian do symboliki polskiego orła. Zobaczcie, to jest ten trzeci orzeł tutaj.
Kilka lat temu, to był 2008 rok mniej więcej, czyli kilkanaście lat temu, ktoś wpadł, bo to jest wcześniej się sprawa ciągła, ktoś wpadł na pomysł, żeby te gwiazdki, które ten orzeł miał tutaj w tych swoich latających skrzydełkach, żeby je znieść, żeby nie było gwiazdek, żeby korona otwarta została zastąpiona koroną zamkniętą. Zobaczcie, tutaj jest zmiana. Tu są strzałki. Koronę otwartą zastępujemy koroną zamkniętą, taką jaką była wcześniej, i likwidujemy gwiazdki ze skrzydeł. Tu jest likwidacja. Takie były wnioski, żeby ten orzeł, czyli symbolika wolnego kraju, żeby zacząć od symboliki, od prostych znaków. Proste znaki graficzne, które byłyby pierwszym maleńkim krokiem do wstania z kolan. Do wstania z kolan. Drugim krokiem to było, aby doszła do skutku tak zwana intronizacja. Intronizacja Chrystusa na króla Polski. I tutaj na następnej stronie, czyli to była strona, co Wam pokazuję, 50, a na stronie 51 jest arcyciekawy tekst, który zdążę Wam przeczytać, zdążę. Tu jest ten tekst, proszę sobie zobaczyć go, ja Wam tu zaraz go odczytam i wytłumaczę, o co w nim chodzi. Zobaczcie, co jest tutaj wytłuszczonym drukiem. Pieczęcie, podpisy wszystkich władnych Kościoła Rzymskiego w Polsce, rzymskokatolickiego. Kuria Metropolitalna, Kraków, ulica Franciszkańska 3. Data. Kraków, dnia 17 marca 2008 rok. Numer sprawy 687/2008. Dlaczego Kuria Metropolitalna nie chciała ogłosić Chrystusa Królem Polskim? Oficjalny dokument tutaj się znajduje, który Wam po przełknięciu pięknie postaram się szybko przeczytać i delikatnie, delikatnie skomentować. Szanowny panie profesorze, to jest odpowiedź kurii dla pana profesora, dla szanownego pana profesora, doktora habilitowanego inżyniera Andrzeja Flagi, przewodniczącego Ruchu Obrony Rzeczypospolitej, Samorządna Polska. Tu jest adres tego pana z Krakowa. Nawet wiem, gdzie to jest. Może jeszcze aktualny. I czytam odpowiedź Kurii Metropolitalnej na jego pismo.
Posłuchajcie, będziecie wiedzieć, o co chodziło w tej odpowiedzi. Bo w tekście, w książce jest sprawa wytłumaczona, bo tu jest cała opis, bardzo długi opis całej sprawy, łącznie z Rozalią Celakówną. Tu jest Rozalia Celakówna, od jej objawień, tak zwanych objawień, z Krakowa rozpoczęła się sprawa tej intronizacji, tego dziwnego tworu, gdzie wy tam, którzy słuchacie moich nagrań, do tej pory nie rozumiecie, o co tu chodziło i dlaczego przed... Ale to jeszcze wrócimy do tematu. Na razie zobaczcie, dlaczego kuria odmówiła, aby Chrystus był głową, taką, wiecie, ideologiczną głową Polski, Rzeczpospolitej. Przecież powinno im zależeć na tym, nie? A to figa. Szanowny panie profesorze, pisze kuria metropolitalna, w imieniu i z upoważnienia arcybiskupa metropolity krakowskiego, księdza kardynała Stanisława Dziwisza, potwierdzam odbiór listu z dnia 11 lutego 2008 roku w sprawie podjętej przez Ruch Obrony Rzeczypospolitej Samorządna Polska inicjatywy ogólnokrajowego referendum w sprawie nadania Panu Jezusowi przez Sejm RP tytułu Jezus Król Polski oraz w sprawie zmiany godła państwowego. Tego dotyczyła sprawa. I dalej. Opinia księdza kardynała w tej sprawie jest zgodna ze stanowiskiem Konferencji Episkopatu Polski, wyrażonym niedawno przez księdza biskupa Stanisława Budzika, sekretarza generalnego Episkopatu. Ksiądz biskup przypomniał, że cześć dla Chrystusa Króla Wszechświata jest wpisana w tradycję Kościoła. Natomiast niewłaściwe i niezgodne z myślą polskich biskupów jest ogłaszanie Chrystusa Królem Polski. Jeszcze raz wam przeczytam to zdanie, podkreślone tu w książce jest. Natomiast niewłaściwe i niezgodne z myślą polskich biskupów jest ogłaszanie Chrystusa Królem Polski. Nie chcą, po prostu nie chcą, mają do tego prawo. Zwłaszcza, że postulat ten jest wykorzystywany przez niektórych wiernych w celach stricte politycznych. Wiadomości KAI z 16 marca 2008 roku, numer 11, strona 7. Proszę zatem uprzejmie o przyjęcie powyższego stanowiska. Z chrześcijańskim pozdrowieniem, kanclerz kurii, tutaj jest podpisany.
Pan kanclerz kurii. Jak coś tutaj mogło zostać zrobione, skoro kuria nie wyraża zgody, nie wyrażała zgody? Nagle pojawia się rok 2017 i legalny prezydent, obojętne, łotr, łobuz, oszust, cokolwiek byście o nim nie powiedzieli. Prezydent Potocki. Bo mam dokumenty, przysłano mi dokumenty jako naciągacz ludzi, że naciągnął ludzi na pieniądze, że zrobił jakieś tam przewały. Teraz siedzi w więzieniu. Ale jest 2017 rok. Dzwonimy wraz z kilkoma osobami do prezydenta Potockiego i pytamy, czy on jako legalny zrobi tą intronizację, której rząd nie może, bo on ma uprawnienia, bo akurat jesteśmy w trakcie dalej trwania jak gdyby wojny z Trzecią Rzeszą i z Japonią, nie ma traktatów pokojowych, więc w jego gestii, jako jednoosobowym takim osobniku jest całe zwierzchnictwo i cała władza tej drugiej RP, niedokończonej sprzed wojny. Czy on zrobi tą intronizację? I co słyszymy? Proszę przygotować, przyjadę, wskazać miejsce, przyjadę, dokonam intronizacji. Nie widzę żadnych przeszkód. No i tak się stało. Potocki przyjechał, dokonał intronizacji w Kirach koło Zakopanego. Przy całej delegacje były prawie że z całej Polski. Cichutko, grzecznie, oczywiście uroczyście, bo to było w sposób uroczysty, nawet były siostry zakonne z pobliskiego klasztoru, byli księża. Miało ich być więcej, ale wystraszyli się, bo potem ten, który zarządzał, ksiądz, który zarządzał wówczas tym sanktuarium, wystraszył się i uciekł. W ostatniej chwili, tak. Zabrał szybciutko koszulę i uciekł, czmychnął. Chociaż był zaproszony, wystarczyło, żeby wziął w tym udział, a nie wziął udziału. Szkoda, szkoda, bo naprawdę uroczystość była, nie? I czy ktoś jest wierzący, czy ktoś jest niewierzący, to to się stało. Więc ten kraj według tego posłannictwa sprzed wojny już nie upadnie, bo zrobił to Potocki. Potocki dokonał, oddał w ręce tego Zbawiciela. I akt ten, który był przygotowywany, znam osoby, które przygotowywały ten akt, był tak sformułowany, żeby nie było tam, że to jest Kościół rzymski. Nie, to tam sformułowanie było tak zrobione, każde słowo było tak dobrane, żeby nikt nie miał wątpliwości, że chodziło o Zbawiciela, gdziekolwiek by on się nie narodził i kiedykolwiek by on się nie narodził. Chodziło o tego konkretnego, tą istotę, która przyszła i jako religijny ruch zbawiła tą naszą ludzkość, nas, nie?
Tak to było sformułowane. Potem powstała wielka wrzawa. Wiem, że, bo to dzwonił do mnie, przecież prezydent Potocki do mnie dzwoni i mówił, panie Sławku, mówi, mam naciski, żebym odwołał intronizację. Chcą, żebym ja to odwołał. Ja mówię, no i co pan zrobi? On mówi, no przecież tego się nie da odwołać. Nawet gdybym chciał, ale nie chcę. To nie zrobię tego i tego się odwołać nie da, bo to już się stało. Już kto inny jest posiadaczem tego kahału, tego terytorium. I tu już geszefty zwykłe, takie, które były w sposób magiczny, czarowny robiony, no już nie bardzo wyjdą. Poza tym ludność tego terenu nie jest już tak głupia i tak tępa, jak była jeszcze kilkadziesiąt lat temu. Dzięki internetowi ci, którzy chcą dogrzebać się do pewnej prawdy, do pewnych wiadomości, dogrzebią się. Ja się dogrzebuję, więc każdy z was też się może dogrzebać, tylko trzeba poszukać, chcieć i wiedzieć, czego się szuka. Życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, że nikt się nie obraził po tym nagraniu, bo nie miało to na celu kogokolwiek obrażeń. Ani tych z prawej, ani ze środka, ani z lewej, ani tych cyklistów, ani tych masonów, ani kogokolwiek. A w ogóle o masonach to chcę przygotować wam bardzo, bardzo fajne nagranie. Kiedyś to bym się bał o masonach tutaj mówić, ale znalazłem książkę napisaną przez dwóch masonów i ja wam ją zaprezentuję. Świetna książka. Mimo iż zrobili tą książkę masoni. A co? Czego się mamy bać? Tego, że myślimy? Mamy się bać swoich cieni? To jest najwyższa forma upieprzenia człowieka, kiedy zakłada sobie człowiek autocenzurę, że sam się kontroluje, co mu wolno, a co mu nie wolno. I kiedy to do mnie dotarło, przeraziłem się. Sam blokowałem siebie, żeby wam pewnych rzeczy nie mówić, bo się bałem. Zwyczajnie się bałem. Samego siebie. Nikt mnie nie trzymał. Autocenzura. Tak mnie zmajstrowali, tak mnie uformowali. I was tak samo po drugiej stronie. Wszystkich was, te wspaniałe, piękne anioły, które mają polepione skrzydła, którzy są chorzy, którzy się boją własnego cienia. Dlatego tak mamy. Trzeba wychodzić. Wychodzić najpierw do żłobu, dziobać to ziarno, to co tamte dla tych anielskich ptaków tam jest, to najlepsze, w najlepszych proporcjach. Potem rozprostowywać te skrzydła, machać nimi, potem odrywać się lekko, a potem zobaczymy. Trzymajcie się raz jeszcze, życzę wam pięknego dnia.